Cześć, tutaj Szalona Zuzia. Dzisiaj będziemy odpowiadali na pytania. Szybko zaczynam, bo jest dużo pytań. Wczoraj się tak zdziwiłam, bo aż 1600 w 2 godziny doszło, także szybko film stał się niepubliczny i wybrałam chyba 50 lub ponad 50 pytań. Także zaczynamy.
Jakim sprzętem nagrywasz?
Nagrywam Canonem 70D.
Czemu nie masz kolorowych włosów?
A więc kolorowych włosów nie mam dlatego, że nie chcę mieć fryzury na Miley Cyrus i jeśli zbierzecie moje włosy z podłogi, jak wypadną, to pofarbuję.
Jaki lubisz styl muzyki? Co lubisz najczęściej jeść na śniadanie?
Jeśli chodzi o muzykę, to nie ograniczam się do gatunku, ale powiedziałabym, że od rocka do alternatywnej różne gatunki. Nie będę tutaj zaogólniać. A co lubię jeść na śniadanie? Płatki Cookie Crisp.
Zbierałaś coś? Masz jakąś kolekcję?
Zbierałam już w życiu dużo rzeczy, ale jeśli chodzi o moje kolekcje, to już kiedyś zrobiłam o tym filmie kolekcja kapselków po tymbarkach, ale mam też kolekcję płyt winylowych, którą pewnie w przyszłych odcinkach pokażę.
Jaka jest twoja ulubiona książka?
Nie będę chyba za bardzo oryginalna, ale lubię Harry'ego Pottera, bo to jest książka, no fani Harry'ego wiedzą, jaka to jest książka. Ogólnie gustuję w fantastyce.
Jak się uczysz? Jaki jest twój ulubiony kolor?
Uczę się dosyć słabo, dlatego że skupiam się bardziej właśnie na filmowaniu, na YouTubie i na blogu, ale daję sobie jakoś chyba radę. Jeśli chodzi o mój ulubiony kolor, to czarny, fioletowy i turkusowy.
W jakim województwie mieszkasz? Czy jakbym ciebie spotkała na ulicy, to mogłabym do ciebie podejść?
Mieszkam w województwie wielkopolskim. Wydaje mi się, że gdyby ktoś podszedł do mnie na ulicy, to bym się zawstydziła, nie wiedziała, co się dzieje. Zresztą były już takie przypadki i raczej jestem skrępowana bardzo, także no możesz podchodzić, ale no.
Od ilu lat przyjaźnisz się z Olgą?
Z Olgą przyjaźnię się od roku. Poznałyśmy się w szkole, w liceum.
Gdybyś złowiła złotą rybkę, jakie trzy życzenia byś wypowiedziała?
Zdrowie... Żartuję. Chciałabym po pierwsze mieć tyle kasy, żeby nagrać taki pełnometrażowy film i kupić sobie naprawdę takie wow sprzęty. Druga rzecz to wiadomo, poznać Marsów osobiście, coś w tym stylu. I trzecia rzecz, no żeby wszystko się jakoś fajnie ułożyło.
Jaka jest twoja ulubiona gra?
The Sims 3, niedługo będzie czwórka za rok, także pewnie będzie 4 później, ale teraz jest 3. Mam dodatek po zmroku, jestem wampirem i fajnie się gra i lubię The Sims, zawsze lubiłam Simsy, to jest jakaś taka.
Twój ulubiony film?
Jest tego dużo, bo na pewno nie powiem jednego ulubionego, ale gdybym miała wymienić, to Mr. Nobody, Into the Wild. Ostatnio oglądałam naprawdę fajny film. Po pierwsze About Time.
Czy twoja mama wie, że ćpiesz?
Tak, wiem.
Czy kiedykolwiek miałaś innego psa niż Mercy?
Miałam kiedyś owczarka niemieckiego, miał na imię Gino, ale już niestety nie ma go. Także miałam też rybkę, królika na 2 dni, sama. No Mercy jest Merusią.
Czy masz jakąś konsolę do gier?
PlayStation 3
Jak twoi rodzice reagowali na to, że chcesz mieć włosy koloru innego niż naturalne?
To są moje włosy i wydaje mi się, że to są moje włosy.
Zuzia, jesteś cudowna. Jak to jest być fejmem w internetach?
Szczerze, ja nie za bardzo odczuwam, że jestem popularna, czy w internecie. No, mam niby fanów, mam oglądalność, ale tak ja mieszkam na wsi i raczej tutaj nie ma czegoś takiego, że wychodzę z domu i o Jezu, żona Zuzia. To jest wiadomo, no, że zresztą przecież jestem tylko vlogerką jakąś małą i nie można powiedzieć, że jestem fejmem. To dobra, nieważne.
Jaki jest twój stosunek do homoseksualizmu?
Taki jak powinien być u każdego chyba, no tolerancja i ogólnie spoko.
Wolałabyś wylizać pachę Justina Biebera czy Harry'ego Stylesa?
Pachę Harry'ego Stylesa.
Wolałabyś się pocałować z małpą czy z pingwinem?
Z pingwinem.
Wolałabyś być ruda czy łysa?
Ruda.
Robiłaś kiedyś jedynkę lub dwójkę w krzakach?
Tak.
Czy chciałabyś, gdyby była taka możliwość, wyjść za mąż za któregoś członka Marsów?
Nie, definitywnie nie i to jest dziwne pytanie.
Masz aska?
Aska nie mam, nigdy nie miałam i jeśli widzicie SzalonaZuzia na Asku, bo nawet chyba jest jakiś taki fake, to naprawdę to nie ja. Bardzo mnie to wkurzyło, bo ta osoba miała chyba 1000 coś tam, nie wiem nawet co to jest, popularności i naprawdę to nie jestem ja. Lepiej nie piszcie żadnych pytań, bo to nie są pytania do mnie, tylko no rozumiecie, nie mam Aska.
W której jesteś teraz klasie?
Jestem w klasie drugiej liceum, w klasie humanistycznej.
Ile masz lat?
Za miesiąc będę miała 18 lat.
Inne hobby oprócz vlogowania?
Vlogowanie.
Czy gdyby któremuś z twoich bliskich, na przykład mamie, przyjaciółce, helikopter urwał głowę i wyrzucił gdzieś dalej od ciała, pobiegłabyś najpierw do głowy czy do ciała?
Najpierw przybiegłabym do ciała, ponieważ nekrofilia jest na topie i naprawdę dałoby się coś z tym zrobić.
Czy zima przyjdzie tej zimy?
No mam nadzieję, że przyjdzie, bo jadę na narty i wolałabym trochę śnieżku.
Ile już miałaś kolorów włosów?
Czerwony, rudy, fioletowy, niebieski, turkusowy, różowy, pasemka żółte, pasemka zielone, teraz ten normalny. No, naliczyłabym jakieś 10. O, może teraz przejdźmy do pytań z bloga, bo to też zadawaliście pytania, także
Dużo czasu poświęcasz muzyce i ulubionym zespołom?
o muzykę to naprawdę codziennie słucham Marsów, ulubionych zespołów. No muzyka jest zawsze i no chyba tak jak u wszystkich, to jest, no muzyka to jest coś, co codziennie się robi, codziennie się słucha i poświęca się temu czas.
Jaką cechę u człowieka w szczególności cenisz?
Człowieku cenię oryginalność, tolerancję, sama nie wiem.
Dużo jest cech, które powinien mieć człowiek.
Jaki jest twój ulubiony smak?
Waniliowy chyba, chociaż tyle tych smaków jest. No powiedziałabym czekoladowy, ale nie. Zastanowiłam się nad tym. Waniliowy, chociaż nie wiem. Cynamonowo-waniliowy z ciasteczkami.
Czy nadal robisz te fajne, krótkie filmiki? Daj link do nowego konkursu.
Nowy konkurs, dawno go nie było zresztą, także macie link w opisie, macie link tutaj. Lubię to robić, fajnie robić takie krótkie reklamy i fajnie, że w ogóle ktoś o tym pamięta. Mam nadzieję, że będziecie na mnie głosowali, także nie wiem, do kiedy jest czas głosowania, ale pewnie jeszcze parę tygodni macie link w opisie, głosujcie i mam nadzieję, że Wam się spodoba moja reklama Lay's.
Ile chciałabyś mieć dzieci i jakie imiona byś im nadała?
Nie będę miała.
Będzie jakaś możliwość spotkania się z Tobą w Rybniku, jakieś autografy, wspólne zdjęcia? Wyjdzie w końcu na to, że Zuzia będzie tam większą atrakcją niż sami Marsi.
Dużo osób pyta, czy spotkamy się w Rybniku i takie rzeczy, ale niestety powiem tylko, że tam będzie dużo ludzi, to jest logiczne i nie wiem, czy się damy radę spotkać. Fajnie by było, gdyby ktoś mnie tam rozpoznał, zauważył, podszedł, ale z drugiej strony ja będę przy barierce i to gwarantuję. Dlatego, no może po koncercie jakoś uda nam się spiknąć. Sama nie wiem, zobaczymy, jak to będzie.
Gdybyś mogła być zupą, jaką zupą chciałabyś być?
Chciałabym być zupą owocową, ponieważ jest to moja ulubiona zupa. Lubię wiśnie i kluski.
Ulubiona piosenka Komy? Słuchasz Systemu?
Listopad, a jeśli chodzi o System, to lubię, słuchałam, mam nawet płytę.
Czy według Ciebie jesteś normalna?
Tak, jestem.
Jaka jest Twoja ulubiona czekolada?
Ostatnio kocham czekoladę Areo. Mniam.
Czy jest coś, co kochasz bardziej niż Olgę, Merusia i Marsów?
Nie ma.
Czy długo zastanawiałaś się nad nazwą kanału? Jeśli tak, to jaki był początkowy pomysł?
Nazwa kanału miała być szybka, prosta, miała być o mnie. Na początku miało być to Super Zuzia, ale wyszło w końcu na Szalona i tak jest fajnie.
Oglądasz Pamiętniki Wampirów? Jeżeli tak, to wolisz Stefana czy Damona?
Tak, oglądam, wolę Damona.
Założysz sobie Tumblra?
Bo tak się składa, że ja mam Tumblra i na niego serdecznie zapraszam.
Chciałabyś znów jeździć konno i dlaczego przestałaś?
Pytanie naprawdę niesamowite, ponieważ nigdy nie jeździłam konno.
Gdybyś miała wejściówkę na prywatny koncert Marsów, ale mogłabyś przyjść pod warunkiem, że przyjdziesz w obciachowej różowej kiecce, poszłabyś?
No jasne, że tak. A to jest chyba wszystko, ale naprawdę ciężko było odpowiedzieć na 1600 pytań i to jeszcze takie, które się powtarzały, także moim zdaniem spisałam się dobrze. Jeszcze raz przypominam o konkursie, link w opisie, głosujcie na mnie. Nie wiem, dziękuję, że jesteście, pytania były naprawdę super. Mam nadzieję, że w przyszłości znowu takie coś zrobimy i co ja mogę jeszcze powiedzieć? Papaszki, bla bla bla.
O, bo ja nagrywam teraz. No.